Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani AGD. Dzisiaj pokażę Wam wyjątkową lodówkę od LG, która jako jedyna na rynku posiada aż dwie kostkarki. Zainteresowani? No to zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. To jest lodówka typu side by side. Po prawej stronie mamy chłodziarkę, a po lewej zamrażarkę. Drzwi frontowe chłodziarki są częściowo przeszklone i wystarczy do niej dwa razy zapukać, żeby włączyć oświetlenie i zobaczyć zawartość chłodziarki bez konieczności otwierania jej. Oczywiście te przeszklone drzwi możemy też otworzyć, po to, żeby szybko sięgnąć po przekąski bądź napoje. Takie rozwiązanie jest nie tylko praktyczne, ale również ekonomiczne, ponieważ redukuje straty zimnego powietrza, jakie powstają zawsze podczas otwierania drzwi standardowej lodówki. Dzięki temu rozwiązaniu lodówka nie pobiera większej ilości energii, żeby wyrównać temperaturę i tym samym my nie ponosimy większych kosztów z tytułu użytkowania. Ta lodówka posiada już sprawdzoną technologię DoorCooling Plus, która polega na tym, że z tych szczelin po zamknięciu lodówki wydobywa się kurtyna chłodnego powietrza, która zapewnia szybsze i bardziej równomierne chłodzenie. Dzięki DoorCooling Plus lodówka przywróci znacznie szybciej optymalną temperaturę, która zmieniła się podczas otwierania lodówki, dzięki czemu produkty zachowają na dłużej świeżość. W tej lodówce LG zastosowano również technologię LinearCooling. To są te otwory nawiewu chłodnego powietrza, które możecie zobaczyć pod półkami. One zapewniają, że wahania temperatury utrzymują się w granicach pół stopnia, co gwarantuje, że produkty zachowują swój świeży wygląd i smak na dłużej. W dolnej części lodówki mamy taką specjalną szufladę na warzywa i owoce FreshBalancer, w której możemy regulować odpowiednią wilgotność, większą dla warzyw, a mniejszą dla owoców, dzięki czemu te produkty zachowają świeżość na dłużej. A teraz opowiem Wam o dwóch kostkarkach, o których wspominałam już na początku filmu. Pierwsza kostkarka wytwarza lód w kawałkach bądź lód kruszony, po który sięgamy tutaj do podajnika na froncie, a druga kostkarka wytwarza duże kule lodowe, po które sięgamy do jej wnętrza. Kule mają średnicę 5 cm i z racji swojej dużej powierzchni szybko schładzają napój, ale co najważniejsze, nie rozcieńczają go, bo bardzo wolno się topią. Ta wytwornica lodu Craft Ice Maker jest w stanie wytworzyć w ciągu 24 godzin 3 przeźroczyste kule lodowe bądź 6 nieprzeźroczystych. Ta lodówka oprócz lodu i lodu kruszonego gwarantuje nam również dostęp do schłodzonej wody. Przy dystrybutorze znajduje się specjalna lampa UV nano, która przy pomocy światła ultrafioletowego likwiduje aż 99,99% bakterii.
Oczywiście ta lodówka wymaga stałego przyłączenia do wody oraz wymiany filtra 2 razy do roku. Koszt filtra to około 150 zł. Jak na nowoczesną lodówkę przystało, można nią sterować przy pomocy smartfona oraz aplikacji LG ThinQ, co oznacza, że na przykład możemy z dowolnego miejsca kontrolować temperaturę w lodówce, możemy będąc w sklepie uruchomić sobie na przykład funkcję szybkiego chłodzenia bądź mrożenia i przygotować tym samym lodówkę na nasze zakupy. Możemy uruchomić sobie wytwornicę dużych kul lodowych, a także w razie awarii zdiagnozować usterkę na odległość. Na koniec dodam, że jest to oczywiście model w technologii No Frost, także nie trzeba go rozmrażać. Dodatkowym atutem tego sprzętu jest głośność i energooszczędność. To urządzenie pracuje z głośnością 36 dB i rocznie zużywa 350 kWh. Przy założeniu, że 1 kWh kosztuje około złotówki, koszt rocznego użytkowania wyniesie 350 zł. Zarówno chłodziarka, jak i zamrażarka są bardzo pojemne. Pojemność chłodziarki to 416 litrów, a zamrażarki 219 litrów. Jeśli chodzi o wymiary tego sprzętu, to szczegółowe wymiary zobaczycie zaraz na ekranie filmu. A jeśli macie jeszcze jakieś pytania do tego modelu, to koniecznie piszcie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia za tydzień.